O Niepokalana, nieba i ziemi Królowo, ucieczko grzesznych i Matko nasza najmiłościwsza, Ty, której Bóg cały porządek miłosierdzia powierzyć raczył. Ja, niegodny grzesznik, rzucam się do stóp Twoich pokornie błagając, abyś mnie całego i zupełnie za rzecz i własność swoją przyjąć raczyła i uczyniła ze mną wraz ze wszystkimi władzami mej duszy i ciała i z całym mym życiem, śmiercią i wiecznością, cokolwiek Ci się spodoba. Użyj także, jeżeli zechcesz, mnie całego, bez żadnego zastrzeżenia, do dokonania tego, co Tobie powiedziano. Ona zetrze głowę Twoją, jako też wszystkie herezje samaś zniszczyła na całym świecie, abym w Twoich niepokalanych i najmiłościwszych rękach stał się użytecznym narzędziem do zaszczepienia i jak najsilniejszego wzrostu Twej chwały w tylu zbłąkanych i obojętnych duszach, a w ten sposób do jak największego rozszerzenia błogiego Królestwa Najświętszego Serca Jezusowego. Albowiem gdzie Ty wejdziesz, tam łaskę nawrócenia i uświęcenia wypraszasz. Przez Twoje bowiem ręce wszelkie łaski z Najsłodszego Serca Jezusowego na nas spływają. Dozwól mi Cię chwalić, Panno Przenajświętsza, i daj mi moc przeciwko nieprzyjaciołom Twoim.
Bo czystość to wolność od grzechu, jest to jakaś przejrzystość. Gdy patrzymy przez brudną szybę, świat wydaje się szary, wszystko niewyraźne i zamazane. Natomiast im szyba czystsza, tym wyraźniej przez nią widzimy. Kolory są wtedy jasne i budzą radość. Czystość duszy uzdalnia też do jakiegoś widzenia rzeczy Bożych, do jaśniejszego ich widzenia, do zachwycania się nimi. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.